Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. No, wiecie, zgadnijcie co? dziewięćdziesiąt jeden procent z was nie subskrybuje tego kanału, więc zachęcam, żeby klik-, żebyście kliknęli w ten czerwony przycisk subskrybuj, żeby zamienił się na szary. A my dzisiaj przygotowujemy sobie rajda, bo będziemy robić rajda na wioskę. Więc musimy się szybko przygotować. Bo no, będzie to duży rajd i będę walczył nawet tym złotym mieczykiem. Bo on ma odrzut, niezniszczalność i grabisz. To nim tylko będę dobijał. Ale dobra, bo zauważcie sobie sprawę, że tutaj, jak widzicie, no, wy myślicie pewnie, że no, s-, coraz słabsze odcinki pewnie robię, tak? No tak, no bo tamte odcinki z budowy bazy nie wypalają. Ale teraz jak dobijecie trzysta subów, to będzie specjal. Malutki będzie ten specjal, ale będzie on na tym świecie. <clears throat> Więc już trochę, trochę zdradzę. A i w następnym filmie będziemy robić tak, że wy będziecie pi-, widzowie, piszcie pod tym filmem jakieś głupie pomysły, które mogę zrobić na tym świecie w Minecraft. To na następnym odcinku będzie to, to będzie to po prostu, będę po prostu te pomysły robił, dobra? No a ja teraz sobie tam szybko pójdę, tarczę mam ogarniętą, zbrojka cała. Jeszcze wodę w razie czego. Czy, a jeszcze golemów u nich uwolni. Może też coś pomoże. Oni będą musieli się schować. Villagerzy, ale to szybko sobie tam pobiegnę. Daj, zrobimy sobie rajda na tą wioskę. A tutaj cały czas tu chodzi golem. Ja jego ani razu nie widziałam golema w tej wiosce, wiecie? Ja szybko tam pobiegnę, bo widzę, że tam już są jakieś klatki z boku. Oni zaczną do mnie pewnie z kuszy strzelać, tak? Ja muszę takiego jednego do siebie zwabić. Może lepiej bym do nich z łuku strzelał? Ej, dobra widzowie, lepiej będzie jak ja do nich z łuku będę strzelał, tylko muszę tutaj sobie jednego podciągnąć. Niech do mnie idzie tutaj. No niech do mnie podejdzie. Dobra, jednego mam zabitego. Dobra, muszę się odsunąć. Bo tam mam tego jednego. Niech oni do mnie po prostu podejdą. A, jeden dostał. Ja też nie jestem jakimś es-, ekspertem w tych walkach, więc szybko ucieknę.
Da, jednego zabiłem. Kurde, mocno zadają tymi kuszami. Przynajmniej strzały dropną, to będzie dobrze. Będę musiał iść na polowanie na szkielety w nocy. Ja, ząbek z trójzębem. Szybko, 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 szybko. Widzowie, kurde, ledwo przetrwałem, ledwo, ledwo. Ja muszę zrobić tylko ten, co ma ten sztandar. Ja go będę... Z daleka go będę strzelał łukiem. Szybko przygotuję się do zabijania owiec, znaczy do, do szkieletów i pająków. Muszę zrobić sobie łuk. A łuku nie mam. To niech tu podejdzie do mnie ten jeden gigatek. O kurde. Ja dropnął strzały, ale łuku nie. Jeszcze jeden strzał. Da, proch też. Proch też potrzebuję, więc szybciutko sobie jeszcze tutaj poszukam trochę szkieletów. No i jakbym miał tam iść, to jak już to w nocy. Ale kurde, w ogóle tu żadnych mobów nie ma. Bo bodziarka jest bezpieczna. O, bodziarka jest bezpieczna, to dobrze. O, jest kolejny. Dwa, mam go. No szybko, szybko. Czemu tu nie ma żadnych pająków kompletnie? O, są pająki, są pająki, są pająki. O kurde, piorun. Zombiaki mnie atakują. A lepiej szybko do golema. No, widzowie, szybciutko, szybciutko. O kurde, też nie jestem jakiś dobry w tych walkach z nimi, ale żebym rajda tutaj zrobił, to będzie ciężko, ale przynajmniej będzie jeden golem, więc ja go po prostu będę żelazem leczył.
No kurde, jak? Jak oni mnie tak mogą trafiać? Będę się cały czas tego golema trzymał na tym rajdzie. Dwa. Mam sześć strzał. Sześć to raczej powinno wystarczyć. Ale nie mam pająków. Z kotów też dopełnijcie, więc szybciutko. Rzadko. A szybko pająka. Szybko pająka zabiję. No miał nic i nie dropnął, jak zwykle. Dobra, dobra, widzowie, po prostu tam podjeżdżam. Nie ma co. Zabijam go i spadam. Ich tam w nocy nie powinno być zbyt dużo. No ale no, no na serio. Teraz szybko uciekam. Da. Nie ma ich tu zbyt dużo. Ale są zombiaki wodne. A widzowie, ja może szybko sobie ucieknę gdzieś wyżej. Dobra. Kurde, nawet spokojnie dadzą przez chwilę. Szybko wejść na tą górę i tyle. Kurde. Dobra, widzowie. Podbudowałem się szybko, no bo kurde, już nie mogę nic zrobić. Lepiej jakbym się przespał, no ale nie mam szans.
Czterech mnie jeszcze atakuje, to super. A widzowie, mógłbym szybko uciec na dół bokiem. Bo mnie zepchnął, kurde dziad. <clears throat> Te szkielety też, kurde. Musimy tak przeczekać tutaj. No bo inaczej widzowie nie przeżyjemy, ale kurde. Nie, no normalnie już nie wytrzymam z tymi zombiakami i tymi, tymi. Już mi się mieczyk prawie kończy na nich. No dość, że jeszcze tu szkielet idzie. Szybko jak się zrobi dzień, to po prostu... Kurde, tam zabiję tego z Batmanem i uciekam. Pioruny nawet strzelają. Dobra. Dużo szkieletów, a gdzie jest księżyc? Nie widać księżyca. Mam dwie nici, ale nie mam craftingu, dobra widzowie. Teraz wam tu oczywiście, proszę widzowie, pięć subskrypcji nam brakuje do trzystu. Dziękuję wam serdecznie za to, ale pamiętajcie, tylko dziewięćdziesiąt jeden procent z was nie subskrybuje tego kanału, tylko dziewięć procent subskrybuje ten kanał. Więc subskrybujcie, lajkujcie i wszystko co się da, dobra widzowie? Będzie mi naprawdę bardzo miło, ale chyba dzisiaj tego rajda nie zrobimy, jak ja tu nie przetrwam tej nocy. Nawet tego wiaderka z wodą nie mam. No chlebek mi się kończy, nie mam co zrobić już. No widzowie, trzeba po prostu przeczekać. Już widzę, że się robi dzień, więc no chwileczkę to mi co zajmie. Zaraz będziemy stąd uciekać, bo już się robi dzień. Na szczęście. Na szczęście już nie muszę z nimi tutaj walczyć, bo oni się zaraz spalą. Gdzie słońce? Już jest dzień, ale deszcz pada.
A widzowie, mogę szybko wyskoczyć i uciekać na dół. No widzowie, szyb, szybciutko uciekłem. Teraz znaleźć tego villagera z Bad Omenem. Wysoko się podbudujemy i po prostu zobaczymy, czy go tam nie ma na górze. Tu nie ma takiego villagera w ogóle. Ale beka, nie ma villagera z Bad Omenem. No to super, no to chyba rajda dzisiaj nie zrobimy. Bo nie ma tego, tego villagera. Super, fajnie. Musimy albo poczekać, aż się zrespi, albo on tu gdzieś faktycznie się chowa. Nie, ewidentnie go nie ma. A zrespić to się tak szybko nie zrespi. A nie, jest tam, jest jeden. Muszę go opłynąć. Dobra. Zombiaczek i szybko. Tego też muszę opłynąć bokiem. Jest tu, jest. Da, widzowie, mam go.
Mam badomen? Czekajcie, bo w wodzie chyba tego nie mogę sprawdzić. Ale obym miał, bo nie chcę tu więcej przychodzić już. No, przecież go zabiłem. To powinienem mieć. Mam badomen? Czekajcie, nie mogę sprawdzić efektów. A kurde, mam nadzieję, że mam badomen. Jak nie mam, to super. No to super, nie mam badomenu, a zabiłem tego villagera, no super. Czyli teraz się mam jeszcze wracać i szukać kolejnego takiego, no super. Super, super raz. No kurde, też fajnie, fajnie. Fajnie, że już załatwiłem go, a też. No i że ewidentnie dzisiaj nie zrobimy rajdu, więc no zrobimy coś innego. Ja już wiem, co to będzie. Zrobimy wielką, znaczy nie wielką, no tak, wielką farmę zrobimy. O, to będzie przykozackie. Ej, ej, poczekaj, co mi tu wypadło? Jakiś zły omen dostałem. Kurde, to może być mocne, bo nie wiem, co to jest. Ej, widzowie, może się uda tego rajda dzisiaj zrobić. Jeszcze wypiję to. Ja. Ty, batomen to jest, badomen. Czyli co, teraz rajda na wioskę zrobię? O, czekaj, bo chyba zrobimy rajda na wioskę, tak? O, czekajcie, widzowie, bo ja... Czekajcie, widzowie, bo ja kompletnie nie wiem, co się dzieje. Musimy to podgłośnić aż. Coś... Ty, najazd jest, dobra, dobra. Ciekawe, z której strony tu przejdę. Muszę mieć bloki gotowe w ekwipunku. Szybko biorę te cztery żelaza do golema. I zapasowy mieczyk. Stamtąd idą. Szybko do golema, do golema. Szybko golema leczyć. Bo oni wpadają do dziur. O nie, no nie, no nie, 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 nie.
Ja muszę szybko uciec, bo golem mnie gonił. Nie wiem czemu, bo go przez przypadek pacnąłem. Ej, dobra, może się udać ten najazd nawet, bo pozostały już dwa moby tylko. Jak ten golem mnie będzie gonił, to super jest. Nie, golem jest spokojny. Da? Golem, szukamy ich, szukamy ich. Tutaj, tutaj, tutaj. A widzowie, uda się ten rajd raczej, dobra. Przynajmniej emeraldy też będę dostawał. Golem też robi tutaj robotę. Ja chcę też dropnąć tą kuszę, ale będzie ciężko o nią. No skąd te dźwięki? Skąd te dźwięki tutaj są? Skąd? Jest, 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 jest. No, mam go. Zaczyna się kolejna fal-, fala. Przy golemie, przy golemie stać. No. Z której strony tym razem? Z której strony będą iść? Tam, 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 tam są. Tu mam jednego. Kurde. Ty, uciekać, on mi tarczę zbił. Uciekam, uciekam, uciekam. On mi tarczę zbił. Zabiję go. Zabiję. Widzowie, nie wiem, co się stało, ale miałem zero serduszek i przeżyłem jakoś. Jeszcze jest najazd, ale tarcza mi padła, więc muszę szybko sobie tarczę dorobić. Szybko z domku villagera zabiorę parę. Golem tam ich nic tam nawet ich nie, nic tam im nie robi. Ale na razie najazd wygląda dobrze.
Szkoda, że kurde mi się ten, ten. Chciałem moje dwa złote jabłka zjeść. Da, widzowie, mm, skończę ten odcinek dopiero wtedy, kiedy skończymy ten najazd. Tutaj, tutaj, tutaj. Ja zabiję go. Jeszcze dwa moby, dwa moby są. Mam nadzieję, że to nie ten, co lata z tą siekierą taką. No i podbuduję się do góry, żeby zobaczyć. Daj jeszcze wyżej. Tam jest jeden. Nie, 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 nie. Tu jesteś. Tu. Tutaj. Widzowie, nie wiem, gdzie oni są. Tu jest. Tu. Goń mnie, goń. Dobrze, golem. Leczenie trzymaj. Ja sobie te klaty będę zabierał, bo one mi się przydadzą. Szybko jedzenie. Gdzie jest drugi villager? A tam jest, tam jest, tam jest.
O, zabici. To będzie chyba jakaś ostatnia fala. Tak, to będzie jedna z ostatnich fal. Golem się trzyma. To będzie ta najmocniejsza fala. A dobra, dobra. No, widzowie, jeszcze odcinek się trzyma. Pamiętajcie, skończę go dopiero jak to się skończy. Albo dorzucę wam mini taki odcinek. Dobra, widzowie, jednak kończymy. Ja wam nagram taki krótki filmik jeszcze, jak walczyliśmy tutaj. Schowam się szybko. To pa, widzowie, narka.